Świat jest pełen niewiadomych. Istnieją niezliczone artefakty i odkrycia, które od lat wprawiają ekspertów w zakłopotanie. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się kilku znaleziskom archeologicznym, które do dziś pozostają tajemnicą. Połączone świątynie. Świątynia Govinda w Bangladeszu składa się z dwóch odrębnych części. Pierwsza połowa świątyni pochodzi z VI wieku i była używana jako miejsce kultu przez starożytnych Hindusów. Druga połowa jest jednak trudniejsza do zidentyfikowania. Po dziś dzień nie jest jasne, w jaki sposób te dwie części stały się tak przypadkowo połączone. Każda z nich należy do różnych okresów, oddzielonych od siebie o kilka wieków. Według spekulacji druga połowa świątyni hinduistycznej została zbudowana w celu przedłużenia pierwotnej konstrukcji. Jednak to może nie być pełna historia. Niespójności w projekcie świątyń, murów i fundamentów sugerują istnienie jeszcze wcześniejszych budynków pod nimi. Uważa się, że ludzie przybywali w to miejsce na nabożeństwa od co najmniej IV wieku. Możliwe nawet, że historia tej świątyni sięga jeszcze dalej, choć obecnie nie mamy dowodów, aby ustalić jej dokładne pochodzenie. Pomimo wyzwań związanych ze zrozumieniem jej historii, pozostaje miejscem intrygi, służąc jako oko na starożytne praktyki religijne i dziedzictwo architektoniczne regionu. Tajemnicza twarz z ceramiki. W 1985 roku w wiosce Huangdong w Chinach archeolodzy dokonali fascynującego odkrycia. Na miejscu odkopali ponad 600 kawałków starożytnej ceramiki. Artefakty te, obecnie przechowywane w Muzeum Anhui Bengaluru, stały się główną atrakcją dla zwiedzających. Jest jednak jeden szczególny element, który wyróżnia się na tle innych. Przedstawia ludzką twarz, uważaną za kobiecą. To, co czyni go naprawdę niezwykłym, to fakt, że może to być najwcześniejsza próba uchwycenia ludzkiego uśmiechu przez artystę. Korzystając z rozwiniętych technologii, eksperci datowali ten artefakt na około 7300 lat. Co ciekawe, wśród pozostałych elementów ceramiki nie ma nic podobnego. Niektórzy naukowcy sugerują, że ten artefakt może wskazywać, że cywilizacja Huangdun miała strukturę społeczną przypominającą matriarchat. Twierdzą, że mogła istnieć wysoka kapłanka lub czarodziejka, która sprawowała władzę nad ludem, a twarz na ceramice mogła przedstawiać właśnie ją.
Należy jednak zauważyć, że są to teorie spekulatywne, a nie ostateczne wnioski. Inna interpretacja wynika z oznaczeń na czole twarzy, które przedstawiają poświęcenie się Bogu Synowi, zapewniając alternatywną tożsamość postaci. Odkrycie tego wyrobu daje wgląd w przeszłość i rodzi pytania o społeczną i kulturową dynamikę cywilizacji Huangdun, a także przypomina nam o umiejętnościach artystycznych i kreatywności sprzed tysięcy lat. Dysk z Nebry. Naukowcy z Uniwersytetu Goethe we Frankfurcie w Niemczech odkryli, że tarcza Nebry jest o 1000 lat młodsza niż wcześniej sądzono, co czyni ją reliktem z epoki żelaza. To nowe odkrycie ma istotne implikacje. Ponieważ zmienił się wiek artefaktów, założenia dotyczące ich astronomicznych przedstawień są obecnie uważane za przestarzałe. Dotychczasowe teorie o reprezentacji Słońca i Księżyca na tarczy nieba już się nie sprawdzają. Ponadto pochodzenie artefaktu wzbudziło nowe pytania. Dysk Nebry został odkryty w 1999 roku w Saksonii w Niemczech. Miedź użyta do jego budowy pochodzi z Austrii, natomiast złoto i brąz pochodzą z Kornwalii. Z racji, iż materiały pochodziły z odległych miejsc, oznacza to, że podjęto znaczne wysiłki, aby stworzyć dysk nieba. Biorąc pod uwagę zrewidowany wiek artefaktu, staje się mniej prawdopodobne, że gwiazdy przedstawione na tarczy reprezentują Plejady. Nasuwa się więc pytanie, co mogą one symbolizować? Niestety nie mamy żadnych odpowiedzi ani hipotez dotyczących alternatywnej reprezentacji gwiazd na dysku. Mumia z tatuażami. Przez wiele lat Muzeum Brytyjskie w swojej galerii przechowywało zmumifikowane szczątki człowieka z Gebelin. Historycy i archeolodzy uznali go za jedną z najlepiej zachowanych mumii na świecie. Około 5500 lat temu został pochowany w płytkim grobie, owinięty w maty i płótno. Nie podjęto żadnych celowych wysiłków, aby zachować jego szczątki w dobrym stanie. Jednak palący pustynny piasek i bezlitosne słońce zaskakująco go zakonserwowały. To zdumiewające odkrycie zszokowało archeologów, którzy natknęli się na niego w 1896 roku.
Przez długi czas przyczyna śmierci pozostawała nieznana. Jednak w 2013 roku zaawansowana technologia obrazowania trójwymiarowego dostarczyła niezbitych dowodów na to, że został śmiertelnie dźgnięty nożem w plecy. Te same skany wykazały, że mężczyzna w chwili śmierci prawdopodobnie miał nie więcej niż 20 lat. Kierując się poszukiwaniem większej wiedzy, w 2018 roku naukowcy z muzeum zdecydowali się poddać mumię testom w podczerwieni. Ku swemu zdumieniu dokonali kolejnego zaskakującego odkrycia. Za życia skóra mężczyzny była ozdobiona dziwnymi tatuażami o motywach zwierzęcych. Są to najstarsze tatuaże, jakie kiedykolwiek znaleziono na świecie. Dolmen z Guadalperal. Hiszpania jest domem dla imponującego starożytnego zabytku, dolmen znanego również jako hiszpańskie Stonehenge. Ten niezwykły krąg ma ponad 4000 lat i zniknął całkowicie na około 6 dekad. Niezwykle upalne lato w Europie spowodowało suszę w Hiszpanii i odsłoniło dolmen po raz pierwszy od 60 lat. Dało to archeologom krótką okazję do pełnego zbadania stanowiska. Dolmen z Guadalperal składa się z ponad 100 granitowych stojących kamieni i, podobnie jak inne kręgi, jego przeznaczenie pozostaje nieodkryte. Mógł być używany jako świątynia, grobowiec lub miejsce spotkań handlowych. Co ciekawe, ten starożytny zabytek został zatopiony w XX wieku, kiedy zbudowano zbiornik Watykanu. Kampania z Hiszpanii ma na celu ochronę dolmenu i zachowanie jego historycznego znaczenia. Jednak wody wróciły do normalnego poziomu, a miejsce to jest ponownie pod wodą. Dolmen z Guadalperal przedstawia bogatą, starożytną historię Hiszpanii i skrywa tajemnice otaczające kamienne budowle. Po wielu latach ukrywania jego ponowne odkrycie dostarczyło cennych informacji na temat przeszłości. Podczas gdy przez większość czasu dolmen pozostaje pod wodą, podejmowane są wysiłki, aby to wyjątkowe stanowisko archeologiczne zachować w dobrej kondycji. Świątynia Ta Prohm. Jest to jedna z najpopularniejszych atrakcji turystycznych w Kambodży, znajdująca się w kompleksie Angkor Wat w prowincji Siem Reap. Została wybudowana w XII wieku przez króla Jayavarmana VII jako świątynia buddyzmu oraz uniwersytet. Ta Prohm jest wyjątkowa ze względu na swój stan zachowania.
Podczas gdy wiele innych świątyń w Angkor zostało odrestaurowanych, Ta Prohm pozostała w dużej mierze nienaruszona przez działanie czasu i natury. Drzewa, które wyrosły w jej wnętrzu, tworzą z nią niesamowitą kompozycję, która przypomina scenę z filmu fantasy. Ta Prohm jest miejscem, które zachwyca swoją tajemniczą atmosferą i niesamowitym pięknem. W świątyni znajduje się ponad 200 rzeźb bóstwa Brahmy, któremu jest poświęcona. W 1992 roku Ta Prohm została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Które z tych odkryć zwróciło Twoją uwagę? Daj znać w komentarzu, a jeśli podobał Ci się odcinek, zasubskrybuj kanał po więcej ciekawostek. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!